Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Razem będziemy komentować to ciekawe widowisko.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania. Garcia. Kuyt. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Pięknie zgrywa głową do partnera. Raul Meireles. Sprytnie teraz. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale. Topal. Kuyt. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Kuyt. Opłacił się pressing i rywal za linią. Czy uderzenie? Ależ piękna bramka! No, zastanawia się, czy nie strzelać. Rodriguez. Diego.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Diego. No, może być groźnie. Przeciwnicy przejęli. Aguilar. Jest reakcja sędziego i popatrzmy. No, dobrze teraz wybił głową.
Ładnie go minął.
Dobra okazja. Ach, było blisko. Topal. Dobra pozycja do oddania strzału. Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Garcia. Bruno Alves. Raul Meireles. Ma do kogo podać. Topal. Kuyt. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska. No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki. Patrzy, gdzie koledzy. I, i piłka trafia do obrońcy.
Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Aj, szkoda! Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera. Z taką obroną to oni daleko nie zajdą.
Şu an tadilatta olduğundan maç bitiminde çıkış için kullanılamayacak.
Zapraszam na drugie czterdzieści pięć minut, właśnie rozpoczęli gracze Fenerbahce.
Maç bitiminde başka bir çıkışı telefonunuz bize alınıyor. Çıkışlarla ilgili bilgiyi biletinizin arka yüzünde bulabilirsiniz.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Raul Meireles. Diego. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Rodriguez. Aguilar. No i piłka wyszła poza pole gry. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. No, będzie zmiana. Raul Meireles. Topal. Strata w środkowej strefie boiska. Wysokie podanie skierowane do Rodrigueza. Pechowo! Poprzeczkę! Piłka poza boiskiem. Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana. Za moment wznowią wrzutem z autu. Aguilar. No i mają rzut rożny. Ładnie złapał ten strzał.
A teraz Sanchez. Aguilar.
Lütfen dikkat, sayın seyirciler.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Bugünkü maçın ücretsiz programını ana bilet satış gişesinden veya resmi kulüp mağazasından almayı unutmayın.
Sow. Świetnie zagrał. Powstrzymana akcja przez rywala. Kujt. Diego. Topal. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? Sporo jest chęci w grze, ale mało skuteczności. Nie doprowadzili do wyrównania. A teraz Sanchez. Martinez. Dobrze próbował, ale stracił. No, może być groźnie. Strzela! Nie złapał tej piłki. Martinez. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Odebrał piłkę czysto, ładnie. Sow. Diego. Gwizdek sędziego, no i mamy rzut wolny. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka oczywista. Rozpoczęli od rzutu wolnego. Wyrównania do końca już niewiele. No, wspaniałe rozegranie i zasłużenie zdobyty gol.
Bardzo dobrze wykonany rzut wolny. Przymierzył i trafił. Nic tylko pogratulować umiejętności.
No, świetnie wykonał ten rzut wolny. Piłka poleciała prosto do bramki. Sanchez. Martinez. Ryzykował, ale pewnie odebrał. Diego. Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Rzut wolny. Zobaczymy, czy uda im się go wykorzystać.
I już rozpoczęli z rzutu wolnego. Szkoda, nie złapał. Będzie jeszcze szansa dla atakującej drużyny.
Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. Kto wie, może ta akcja przyniesie im bramkę. Aguilar kapitalnie zgubił obrońcę. Koniec meczu. Remis po jednej bramce zdobyła dziś każda z drużyn.
Sayın seyirciler, otobüs servislerimizde
Remis w meczu dwóch równorzędnych rywali.
Nikt